Cała Polska śpiewa z nami, kamerzysta za kratami. Dobra, witajcie wszyscy widzowie, z tej strony Marian. I mam dla was bardzo świetną wiadomość. Otóż od dzisiaj to ja przejmuję ten kanał, bo Kuba powiedział, że kończy z nagrywaniem. Już nie będzie w ogóle nagrywać, więc no dobra. No, co ja miałem powiedzieć w ogóle? A no tak, no dzisiaj będziemy robić sobie nie zaśmiej się challenge, bo wiele youtuberów tak robiło, więc pomyślałem, że ja też nie będę gorszy. Też nie będę gorszy i to nie chodzi o to, że chcę kopiować od innych filmów. A dzisiaj, jeżeli się zaśmiejemy, to będziemy jedli chrzan z żurawiną. Firmy, no nie mogę powiedzieć, bo niestety no nie dostałem zgody na to, żebym reklamował ten produkt. Ogólnie to mógłbym zrobić chrzan wasabi, ale no wiecie, jak to się ostatnio zakończyło. No także, no to oczywiście nie zapomnijcie oczywiście zostawić subskrypcji na kanale, łapki w górę oraz komentarza, bo jak nie, to... Dobra, teraz takie pytanie, jak wam się podoba to nowe intro? Napiszcie w komentarzu. Dobra, powiem krótko tak. Robię takie filmy po raz pierwszy. Pierwszy raz robię takie filmiki, więc jeżeli będzie jakiś błąd, to się nie dziwcie. Ogólnie tutaj mam założone słuchawki, żebym to filmy lepiej słyszał. Więc jeżeli nie będziecie słyszeli mnie albo od tego filmu, to się nie zdziwcie. I ogólnie zasady, jeżeli będziemy po prostu od razu jak się zaśmiejemy, to po prostu zjemy chrzan. Strasznie się motam, ale naprawdę już nie chce mi się tego po raz drugi nagrywać, więc zaczynamy. Dobra, wybaczcie ogólnie za to się dzieje, podgłośnimy trochę, bo w ogóle nie słyszę nic. Dobra. Tu, co on robi? Aha, wstaje. Ściszę może trochę. O, teraz jest dobrze. O. No schodzi. Ale zjechał. Ho, ho, ho. Co jest z tym pudełkiem? Co jest z tym pudełkiem? Halo. Jest. Ogólnie, jeżeli nie będzie nic śmiesznego, to po prostu. Dobra, dobra, zaśmiałem się. Więc teraz łyżeczka.
O. Może na początku taką płaską łyżkę i jemy. O. O. Ale ostre. Kurka wodna. O. Dobra. Zjedliśmy, więc kontynuujmy. No. No, linki będę też oczywiście jakby zasłaniał, żeby potem nie było, że wykorzystuję jakby filmy. Ogólnie mam nadzieję, że YouTube nie usunie mi tego filmu za to, że wykorzystuję filmy innych. Co to się stało? Co to się stało? No, teraz będą rzucali piłką. Rzuca trzema. Ani jedna nie trafia. No. Tak na razie wszystko jest ok. Mam nadzieję, że na koniec będzie dobrze, że nic się nie zepsuje. O, ale urwał, naprawdę nieźle. No, wkłada tej... Aha. No. Jakiś lifehack. Ono co robi? No. Wlewa. Bierze papier toaletowy. No, przykłada. Też tak robi. Tak. Obraca butelkę. I nic się nie dzieje. Lifehack zadziałał. No. No to co się dzieje? No nieźle. O, przestraszył się gościu Karolucha. Nie, to jest chyba jakiś Photoshop, czy jakaś... Aha. Sztuczna szczęka mu spadła. Aha, Nutella. Proszę nie. To już nie było śmieszne. Dobra. Wąż rzeczny jest niebezpieczny. I co było w tym śmiesznego?
Aha. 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 Nieźle. Ciekawe. Jaki wielki dom. Co to jest? Czy to jest dom, czy jakiś lombard, czy co to? Słuchawki mi cały czas odpadają. Autobus. Otwierają się drzwi autobusu. No o co tu chodzi? Aha, manekin. Manekin. Nie wiem, czy to zaliczyć, że się zaśmiałem, czy nie. Manekin. Powiedzmy, że nie, no witam. Ten się ubrał jako ten ze Star Warsów. Aha. Aha. No to nieźle. No, koniec filmiku, zaśmiałem się tylko raz. Sprawdźmy, czy to wszystko wyszło w ogóle.
Dobrze, no to zostało tylko podsumowanie. Otóż mogę wywnioskować dwie rzeczy. Po pierwsze, dzisiaj śmieszne filmy nie są śmieszne. A po drugie, no, Marian, no, jest poważny. Bierze filmy na poważnie. Więc to jest jeden, to może być jeden jakby z dwóch wniosków, a po drugie, no to wiemy, że chrzan żurawinowy jest pikantny, więc to było wszystko. Nie zapomnijcie to, co miałem powiedzieć. I do zobaczenia może w następnym odcinku za niedługo. Na razie.